Hejo, nowa gazetka promocyjna od Biedronki już dostępna. Nowa oferta obowiązuje od poniedziałku trzynastego października. Od poniedziałku do środy, mleko U H T Mlekowita Łączka, złoty czterdzieści dziewięć za opakowanie przy zakupie sześciu sztuk. Mleko U H T Mleczna Dolina, złoty siedemdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie sześciu sztuk. Od poniedziałku do soboty, ser żółty w plastrach marki Światowid, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie trzech sztuk. Od poniedziałku do środy, olej rzepakowy kujawski pięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie trzech opakowań. Od poniedziałku do soboty, wszystkie paczkowane parówki Kraina Wędlin, drugi tańszy produkt siedemdziesiąt procent taniej, szynka konserwowa marki Kraina Wędlin, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Wszystkie chłodzone i mrożone pierogi i krokiety Nasze Smaki, drugi tańszy produkt pięćdziesiąt procent taniej.
Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
Wszystkie makarony Dobrusia, Pastani i Szlachecki, dwa plus jeden gratis, mieszaj dowolnie. Prawdziwy rogal świętomarciński, w supercenie za jedyne siedem czterdzieści dziewięć. Od poniedziałku do środy, ogórek gołbio tylko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę. Filet z mintaja bez skóry marki Marinero, aż dwadzieścia cztery procent taniej. Pyszne wędliny aż dwadzieścia trzy procent taniej do końca miesiąca. Niesamowita świeżość żel pod prysznic lub dezodorant w sztyfcie marki Old Spice w supercenie za trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch, mieszaj dowolnie. Napoje Formów, różne rodzaje, dwa czterdzieści dziewięć za opakowanie przy zakupie trzech sztuk, mieszaj dowolnie. To tylko część gazetki promocyjnej, po więcej zapraszamy do pobrania aplikacji Moja Gazetka oraz do zasubskrybowania naszego kanału. Jeśli spodobał Ci się nasz materiał, zostaw łapkę w górę lub serduszko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Udanych zakupów.